Czyli właściwie przychodzę do Państwa dzisiaj z takimi trzema myślami. Po pierwsze o dwoistym charakterze locatio conductio nie tylko na granicy tego, co byśmy nazwali dzisiaj stosunkiem obligacyjnym i stosunkiem prawnorzeczowym, czy stosunkami prawnorzeczowymi, prawami rzeczowymi i zobowiązaniami, może bardziej mówiąc po rzymsku, pomiędzy tym, co jest chronione skargami in personam, a to, co jest chronione skargami in rem, ale też to, że można zauważyć w źródłach rzymskich przepływ, to znaczy wzajemny wpływ sfery locare conducere w ramach sfery publicznej na sferę prywatną i tu właśnie ujawniają się pewne kompetencje urzędników. O jednym z nich już dzisiaj profesor Rowinkiewicz wspominał, czyli prefectus vigilum. Natomiast z drugiej strony mamy także przepływ i pewien wpływ reguł prywatnoprawnych czy reguł kontraktowych na sferę publiczną, znaczy dokładnie na sferę, powiedzmy, najmu publicznego, jeżeli byśmy tak mówili, czy locare conducere w sferze publicznej. Dlaczego? To jest jakby ta pierwsza myśl i te dwie myśli, to znaczy wzajemne przepływy. Dlaczego... O, uratowało się. Bardzo dziękuję za to. Skąd właśnie ta myśl, żeby spojrzeć na locatio conductio też właśnie w ten sposób tego dwoistego charakteru, od którego chciałbym zacząć. To znaczy jest to ta współczesna teza, czy taki pomysł, sposób patrzenia na te różne tradycje prawne civil law i common law z punktu widzenia rozróżniania teorii własności, w których właśnie stosunek najmu, czy właśnie anglosaski stosunek lease uznawany jest za przypadek graniczny, a zatem za przypadek, który ukazuje nam słabość naszych dystynkcji prawniczych i też słabość, czy jakby niekompletność teorii własności i praw rzeczowych względem teorii zobowiązań. No takim kluczowym, znaczy do dzisiaj istniejącym, no bo w Anglii to się troszeczkę zmieniło, ale najbardziej jaskrawym przypadkiem stosunku, czy tej przypadkiem pokazującym graniczny charakter lokacji, znaczy stosunku najmu, mówiąc ogólnie, jest właśnie amerykański lease, który jest traktowany jako property. Natomiast to jest kontrastowane bardzo, bardzo mocno z tym kontynentalnym wymiarem, w którym stosunek najmu, tak jak zgodnie z naszą tradycją rzymską, jest uznawany za stosunek obligacyjny, czyli kontrakt. I to jest bardzo skrzętnie wykorzystywane, pokazując też różne koncepcje własności, które mają oczywiście w przypadku prawa amerykańskiego swoje korzenie jeszcze anglosaskie, a oczywiście oparte i zasadzone w systemie feudalnym. Co jakby znając historię i ewolucję tego systemu bardzo łatwo możemy wychwycić również na naszym podwórku, gdy czytając te średniowieczne komentarze czy naukę prawa rzymskiego nowożytną spotykamy, tak, to pytanie, czy locatio conductio, szczególnie locatio conductio ad longum in perpetuum, czy na długi czas, jest alienacją. Tak, to było to pytanie, czyli czy przekazuje posiadanie i czy przekazuje dominium utile. Więc jakby dzisiaj w tej prawno-porównawczej dyskusji stosunek najmu jest właśnie taki dwoisty. I patrząc na nasze prawo rzymskie, zupełnie nas to nie dziwi, że stosunek najmu także w prawie rzymskim miał ten charakter dwoisty, a nawet można powiedzieć, że ta dzisiejsza teza o tym, że to jest stosunek na marginesie teorii własności i stosunków obligacyjnych w prawie rzymskim jest jeszcze bardziej podkreślona, ponieważ w istocie stosunek najmu w Rzymie jest też na właśnie granicy sfery publicznej i prywatnej. Bardzo dobrze tę sferę, znaczy ten szczególne miejsce, locatio conductio i ten dwoisty charakter nawet wydobywa, powiedzmy, ten słynny dla nas i wszystkich tekst, prawda, o stosowaniu czy o ochronie, szczególnej ochronie przyznanej pignoris capio, także w przypadku wynajęcia zwierzęcia po to, żeby uzyskać pieniądze na złożenie ofiary. Więc w istocie ten taki symboliczny, naturalnie nie najstarszy, ale symbolicznie najstarszy przywoływany fragment, w którym locatio conductio występuje, jakby nawet w sferze sakralnej, znaczy, że ono jest uwzględniane, normalnie nierelewantny cel przeznaczenia czynszu na złożenie ofiary sakralnej w tym przypadku jest uwzględniany i daje szczególną ochronę, która w stosunkowi najmu przez bardzo długi czas towarzyszy. Naturalnie w naszej historii rzymskiej to, co jest ciekawe, to jest to, że mamy właśnie dzierżawę publiczną i dzierżawę prywatną. Te dwa prominentne teksty i Gajusa, i Paulusa, które wyznaczają nam jakby pewną historię i ewolucję stosunku najmu, czy powiedzmy tego najmu właśnie w sferze publicznej, jak sobie pozwalam to nazywać, pokazują nam właśnie grę i swobodę Rzymian i wykorzystywanie tego samego konceptu locare conducere w sferze publicznej. Tak Gajus, który mówi nam o tym, że ostatecznie trzeba byłoby zakwalifikować jako najem właśnie udostępnianie gruntów municypalnych in perpetuum. Tak? To samo wskazuje Paulus, że civitates mogą udostępniać swoje grunty albo tak jak normalnie się to czyni pomiędzy osobami prywatnymi, tak? Czyli po to, żeby je uprawiać, albo mogą to właśnie przekazywać w ramach tego najmu in perpetuum. I oczywiście tutaj już rodzi się nie tylko to, co mówi Gajus, że nie można tego odebrać nawet dziedzicowi, ale Paulus nam tutaj dokładnie wyjaśnia, prawda, tworząc jakby to, co się u nas przyjmuje, te podwaliny dla stosunku rzeczowego, tego najmu publicznego, najmu dzierżawy publicznej, ochronę in rem. Tak, oczywiście to ewoluuje bardzo długo w prawie rzymskim, co bardzo dobrze wiemy, ale właśnie ten dwoisty charakter wykorzystywania lokacji, czy jakby locare conducere, no bo nie samej kontraktowej, prywatnoprawnej locatio conductio, ale fenomenu udostępniania za czynsz, a zatem tego, co jest w ramach szeroko pojętego locare conducere, w prawie rzymskim jest jakby dwoiste. Jest od początku, znaczy takie spotykamy jak od początku rozdzielone. I to, co jest bardzo ciekawe, to jest, że ta sfera najmu czy dzierżawy publicznej ewoluuje nam w taki sposób, że tworzone są i formułowane są szczególne podtypy. Tak? Bardzo długi czas zajęło, zanim została dostosowana emfiteuza do koncepcji rzymskiej. Dużo wcześniej tworzy nam się superficies i to, co jest bardzo ciekawe, to w obu przypadkach dużo dłużej w emfiteuzie, ale dużo szybciej w superficies, te stosunki zaczynają być wykorzystywane też w sferze prywatnej. Normalnie były ograniczone do gruntów publicznych czy o charakterze publicznym, szczególnie emfiteuza przez bardzo długi czas już w tej swojej nazwanej formie przez Justyniana, ale ostatecznie przynajmniej w V wieku jest stosowana też w stosunkach prywatnych, a naturalnie superficies już dużo szybciej jest stosowana też w stosunkach prywatnych na podstawie locatio conductio. Czyli trzeba uważać. I to oczywiście ta ewolucja locatio conductio w ramach dzierżawy publicznej rodzi nam mnogość i wielość stosunków prawnych w ramach sfery prywatnej, bo zyskujemy nowe prawa rzeczowe, tak, które są już przez cesarza, w przypadku emfiteuzy przez cesarza Zenona odróżnione jako coś trzeciego, ani sprzedaż, ani najem. Naturalnie bogactwo dotyczy nie tylko gruntów, ale bardzo dobrze wiemy też, że zadań, a zatem nie tylko przedmiot nie jest ograniczony, ale jest bogaty, tak? Właśnie o tych, którzy ściągają wektigal i właśnie dzierżawią właśnie to zadanie, też się mówi, prawda, że dokonują conductio vectigalis, czy są publico conductore. A zatem to bogactwo jest wręcz jeszcze większe, jeżeli porównamy sobie to z dzisiejszymi czasami. Bo w dzisiejszych czasach, jeżeli spojrzymy na prawo polskie, nie ma tej dwoistości tak jaskrawej, jak było w prawie rzymskim, tak? Bo ta ewolucja dzierżawy publicznej została jakby zamknięta i przeszła do prawa prywatnego ostatecznie. Są pewne szczególne reguły w ramach sfery publicznej, tak, składania oświadczeń woli czy zasad zawierania kontraktu i reguł. Natomiast co do zasady ten stosunek jest rządzony przepisami prywatnoprawnymi. Natomiast bardzo ciekawe jest to, że zarówno w common law, jak i w prawie polskim ten dwoisty charakter nadal występuje, co u nas ma szczególne znaczenie w najmie lokalu, gdzie mamy to szczególne uprawnienie, które daje nam ochronę odpowiednią do ochrony właścicielskiej najemcy, co właśnie rodzi, prawda, bardzo często dyskusję, czy to jest umocniony stosunek zobowiązaniowy, czy to jest wręcz nowe, ograniczone prawo rzeczowe, co oczywiście jest dużo bardziej dyskusyjne, więc raczej mówi się, że to jest nadal stosunek zobowiązujący, ale w ramach pewnego umocnionej ochrony in rem, co bardzo dobrze oddaje nam tekst Gaiusa, że nie przesądzamy, ostatecznie jest to najem, ale ma szczególną ochronę in rem w takich przypadkach. Oczywiście Z tym się wiąże jeszcze ochrona posesoryjna, która jest też ewolucyjnie, pokazuje nam, że daleko odeszliśmy od prawa rzymskiego, gdzie nie było tej ochrony posesoryjnej takiej jak mamy dzisiaj. I wręcz posiadacz zależny dzisiaj jest chroniony, więc wręcz nawet niepotrzebne jest to odniesienie w przepisach o posiadaniu, że do najemcy lokalu też się stosuje odpowiednią ochronę posiadacza, no bo to też jest chronione. Natomiast ten dwoisty charakter ujawnia się w szczególnych przypadkach też dzisiaj w prawie polskim. W common law także. Chociaż mówiąc o amerykańskim common law, chociaż nadal jest to co do zasady property, mamy też jeden przypadek, gdzie od kilku dziesięcioleci sądy uznają, że właśnie najem miejski, szczególnie krótkoterminowy, ma charakter kontraktu, a nie charakter property, co jest podnoszone w doktrynie jako pewna ewolucja, zatem ostatecznie nic co dla nas zaskakującego jako dla Rzymian, nie wspominając o bogactwie mixed jurisdiction, gdzie do dzisiaj jest lease in longum tempus. Nie przesądzając o tym, czy jest to property, czy nie, to pozostawiam jakby na marginesie. A zatem dwoisty charakter do dzisiaj występuje i już teraz można powiedzieć, że szczególnym przypadkiem, gdzie ten dwoisty charakter się utrzymuje i który też jest szczególnie obecny w prawie rzymskim, jest najem można było powiedzieć typowo rzymsko-miejski, czy o charakterze miejskim, gdzie właśnie ujawniają się szczególne polityki publiczne. I to właśnie jakby zmierzając ku końcowi, można powiedzieć, że te przepływy wzajemne, czyli wpływ reguł publicznych czy kompetencji urzędniczych, szczególnie w locatio conductio występują w najmie miejskim. Właśnie wspomniany prefectus vigilum ma te kompetencje, to znaczy po prostu zostaje przyznana możliwość nowej sankcji publicznej w ramach wykonywania, czy w ramach najmu miejskiego, tak? Czyli pilnowanie przeciwko pożarom, kary publiczne wobec kapsarii, którzy nie pilnują w sposób odpowiedni ubrań w łaźniach publicznych, a zatem nie tylko najem miejski w rozumieniu lokalu mieszkalnego, ale też pewne funkcje w ramach miasta. Mamy słynny okres karencji, który jest dyskusyjnym tekstem, że nie można wejść przez 2 lata bez pozwolenia prefekta vigilów do mieszkania, którego nie korzysta najemca i nie płaci czynszu, nie pojawia się przez bardzo długi czas albo nie odbiera swoich rzeczy z magazynów. A zatem jest to może nie grace period, jak można było powiedzieć dzisiaj, ale jest to bardzo ciekawa ingerencja w sposób wykonywania najmu. Nie wspominając o tym, że mamy szczególną ochronę nie tylko wobec sąsiada, ale też wobec jego dzierżawców i żon dzierżawców i innych osób, które mieszkają przy złożeniu cautio damni infecti, czy przy chociażby szczególny związek, przy przypadek ochrony najemcy poprzez interdictum de migrando. Oczywiście ochrona wolności też znajdowała w tych aspektach swoje ograniczenie. Natomiast i pewną ochronę, i ograniczenie, ponieważ związana była oczywiście z tym szczególnym przypadkiem promowania czy zachęcania do najmu miejskiego, którym była z jednej strony milcząca hipoteka dla wynajmującego, a z drugiej właśnie tego typu ochrony prywatne. I kończąc, pokażę tylko krótko ten przepływ w drugą stronę, czyli prawa publicznego na prawa prywatnego na reguły kontraktowe. Tutaj spotykamy bardzo ciekawe przypadki, w których po pierwsze na przykład jest dzierżawa zadania publicznego w postaci ściągania vectigal i jeżeli ktoś wygrał licytując powyżej kwoty, która jest uznawana za zwyczajową, że tyle powinno się ściągnąć vectigal, mamy pozwolenie na to, to znaczy jeżeli da zabezpieczenie, możemy akceptować wyższą cenę, czyli to, co typowe dla kontraktów, czy cena może być wyższa niż zwyczajowa. I tak samo mamy przy interpretacji umów postępowanie zgodnie z wolą stron, która pozwala na też pokazanie, że ten wpływ prawa prywatnego na publiczne, czy najmu prywatnego na najem publiczny miał swoje znaczenie też w prawie rzymskim. I jego bogactwo dostrzegamy dzisiaj, po pierwsze w najmie mieszkalnym, czy o charakterze mieszkaniowym, a po drugie w tym, że reguły prawa prywatnego i interpretacji pewnych relacji pomiędzy podmiotem prywatnym a podmiotem publicznym ma również za zadanie ograniczenie przywilejów cesarskich. I to wszystko spotykamy jakby w jednym fenomenie, zjawisku locare conducere w prawie rzymskim, który dzisiaj jakby pozwala nam opisać też pewne różnice i podobieństwa w różnych tradycjach prawa prywatnego. Bardzo dziękuję.